A nie usiądź ze mną kawałek.
Siadaj kawałek.
O,
Trzymaj się.
ale wolno! Dobra. Tak, to siadaj!
Dobra, jedźcie. Co pani powie, jak przeżycia?
<laughs> Fajnie. No. Ja mam za krótkie skarpetki i mi mam nogi na wierzchu. I jak ciągnik wygląda z daleka.
No.
Zajebiście było tak działać. Jak się jechało?
Dobra, jedziecie jeszcze raz.
Ale ja już nie jadę sama, bo mi... No to teraz ty jedziesz w sankach.
Ale zajebiście.
Jak przeżycia?
Fajnie.
Dobre. Dobra, będzie wolniej.
No. Dobra.
Ale ja się boję jechać z tyłu na Ale cześć!
To Magda nie jedzie sama. O kurwa! A my z Atkiem się cieszymy, a Kingi je!